Siema.
Cześć Michał. Michały to fajne chłopaki, co?
<laughs> Przedstaw się, powiedz może, czym się zajmujesz na początek.
Cześć wszystkim. E, Jestem z firmy Proof of Wear. To jest jedna z gałęzi naszej e, działalności. No i na jednym z eventów poznaliśmy się z Michałem, postanowiliśmy działać w kupie siła i tworzymy różne produkty.
Dużo ludzi pytało mnie o moją czapkę, także zrobiliśmy taki merch, ale limitowana wersja, tylko pięćdziesiąt sztuk. E, za to mamy uwierzytelnianie N F C, więc mamy tam kawałek technologii. I niedługo będzie więcej rzeczy. Nie wiem, czy możesz o tym powiedzieć.
Tak. Tak, troszeczkę opowiem, chociaż tak jak rozmawialiśmy, jestem fanem raczej przy, przynoszenia gotowych rozwiązań niż obietnic, bo ten rynek to na obietnicach trochę wyrósł. Ale no też jedną z gałęzi to będzie taka platforma, nowy, nowy sposób yy, komunikacji pomiędzy twórcą czy właścicielem jakiejś firmy, a swoimi użytkownikami, także no, do, planujemy dostarczyć Ci parę funkcjonalności, które Ci usprawni ten proces i będziesz mógł bardziej personalnie się ze swoimi fanami czy opłakiwać te
Także, na, także nagonimy trochę na, na czapkę. E, panowie też wydali swoją własną wersję tej czapki. W tym momencie mają bluzy.
bluzy.
E, co, co następnego w drodze?
Mamy też koszulki na pewno, teraz wyszły. W międzyczasie też tworzymy sobie takie bryloczki co-networkingowe. W ogóle to jest fenomenalne, bo możemy zaprogramować co chcemy i ludzie sami wymyślają ciekawe rozwiązania. Na przykład spotkałem teraz znajomego, który miał bryloczek w samochodzie i się okazało po przyłożeniu playlistę ze Spotify można było, jak się mu podobała komuś muzyka, się podzielić. Ale tutaj na takich eventach no to LinkedIn, Linktree i tak dalej.
No super, to działa. Akurat dzisiaj zapomniałem swojej, ale miałem ją przyszykowaną, tylko nie, nie, nie wziąłem i naprawdę robi robotę, jeśli chodzi o wymiany kontaktów. E, tylko że ja mam podłączonego akurat Twittera. Muszę to zmienić, żeby mieć podłączonego Telegrama i wtedy wydaje mi się, że będą, e, będzie ten networking szedł ekspresowo po prostu.
Pomyśleliśmy o link, Linktree po prostu. Teraz na tą chwilę to chyba najlepsze rozwiązanie, dać użytkownikowi możliwość wybrania e, drogi komunikacji.
No. No to można sobie indywidualnie odprogramować, zaprogramować.
Tak, docelowo nawet będziesz sam mógł to robić. E, są dwa rodzaje tagów, bardziej zaawansowane, mniej. W czapce jest taki bardziej, e, który jest szyfrowany, taki, że nie da się go skopiować. To jest proste rozwiązanie, także to jest tylko technologia. E, my korzystamy z technologii, wybraliśmy N F C, bo Q R kody na przykład, no jakoś tak teraz miałem przygodę, to tak działają różnie, bardzo nam się podoba. Tą technologię korzystamy, a software do tego robimy.
Z merchem idziecie bardziej pod klientów indywidualnych, a chcecie się bardziej również skupić na B dwa B?
A, oczywiście właśnie Mamy sporo rozmów o ciekawe połączenia naszej technologii z rozwiązaniami. Merch jest dodatkiem, jak też rozmawialiśmy, nie jest to wysokomarżowy ten i nie taki nasz był zamiar, to ma być bardziej ekskluzywne dla tych osób, które wierzą i mamy trochę takich osób, nie wiem, tam na Instagramie pewnie widziałeś, jest trochę ludzi, co y, wrzucają. Nam było łatwo te rozwiązanie pokazać światu w formie marketingowej, ale no to nie jest wszystko, to jest jedna z gałęzi. Spółka się nazywa Proof of Authenticity, a Proof of Wear jest jedną z gałęzi. Mogę podpowiedzieć, że też moim marzeniem zawsze było coś tam e, charytatywnie dla zwierzątek, więc może Proof of Love powstanie, albo jest parę pomysłów, zobaczymy.
O. Fajne, bardzo ciekawy koncept, także zapraszamy na Twittera Proof of Wear.
Zapraszamy. Tak jest.
E, Macie również Twittera Proof of Authenticity?
I polecamy czapeczkę. E, Twittera chyba mamy. Tworzymy teraz osobne media, bo te Proof of Authenticity ma być bardziej techniczne, więc na pewno fokusujemy się na LinkedInie i tam chcemy technologię promować.
Mhm.
A Proof of Wear ma wszystkie social media, no bo to jest bardziej taki streetwearowy. Także ja też polecam czapeczkę od Michała i będziecie mogli testować nasze rozwiązanie. Może też znajdziecie jakieś zastosowanie i możemy... Z, y, jeszcze taką ciekawostkę powiem, że w naszej spółce jest tak pię-, pięć osób, które poznaliśmy się w kryptoświecie z jednej ze społeczności, tam trzy lata razem działamy i wymyśliliśmy, no i wierzymy w społeczności, wierzymy w kontakty, w ludzi, więc zapraszamy do kontaktu.
Polecam, bo naprawdę obsługa jest bardzo kompleksowa, także jeśli ktoś chciałby wydać swój własny merch, oni to dla Was ogarną i jak dla mnie sztos.
Nawet landing page się udało wyczarować wygodnie.
Nawet. <laughs>
Właśnie, bo może ktoś nie ma sklepu, nie ma ochoty się tym zajmować, to też u nas nie ma problemu, to też ma być platforma e, do produktów twórców, to nie stricte się zamykamy na swój sklep.
Ja polecam, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, Michał.
Siemanko, ze mną jest.
Radek Nosowski, Deep Ocean House.
Powiedz właśnie, czym zajmuje się konkretnie Twój projekt, opowiedz troszkę o nim.
Chcemy stokenizować nieruchomość. Chcemy stokenizować taką nieruchomość w Polsce, bo nikt tego w Polsce do tej pory nie zrobił. Były takie próby. Chcemy stworzyć taką letnią stolicę Web trzy nad Bałtykiem i tak naprawdę chcemy tokenizować trzy prawa związane z nieruchomością. Prawo własności, prawo korzystania z nieruchomości i prawo pobierania pożytków. Czyli czynsz.
Mhm. I e, na jakim konkretnie blockchainie chcecie to zrobić? Czy...
Base, base. Wchodzimy w Base, tak.
O.
Były rozważania co do y, Polygonu, ale Base y, przeważył. Ale muszę powiedzieć szczerze, y, ja jestem radcą prawnym, a nie programistą, więc nie powiem Wam, dlaczego y, przeważył.
No właśnie, tutaj dochodzi bardzo dużo e, aspektów prawnych, ze względu, że to był właśnie największy krok milowy do, do, przes- do przeskoczenia poprzednim projektom. E, macie już jakieś zalążki zrobione w tym kierunku?
Tak, tak, mamy, mamy smart contract, mamy tak naprawdę wszystko.
Co potrzebujemy? Dopinamy kwestie techniczne z nieruchomością, dopinamy kwestie techniczne z aplikacją, która będzie generowała kody do darmowej, do darmowego dostępu dla ludzi, którzy kupią tokeny. I tak naprawdę potrzebujemy tylko i wyłącznie czasu, żeby sprzedać te tokeny, zaprosić ludzi do, do budowania community.
A prowadzicie jakieś rundy finansowania? W, w, w jakim momencie stoi projekt teraz?
Runda finansowania startuje w czerwcu. Tak, tak, spięliśmy to dlatego, że w czerwcu jest ten okres przejściowy do implementacji MiCA.
W czerwcu.
MiCA to jest takie rozporządzenie, którego wszyscy się boją, marudzą i pewnie mają rację, bo bardzo dużo restrykcyjnych zapisów, ale jeśli chodzi o tokeny nieruchomości, to jest jedyny token w MiCA, do którego nie trzeba licencji z K N F u, który tak naprawdę jest bardzo liberalnie traktowany.
Okej. Będziecie, będą wasze sprzedaże obsługiwane przez jakiś konkretny launchpad? Gdzie, gdzie można was znaleźć?
Tak, mamy własny yy, launchpad. Na razie startujemy z pierwszą nieruchomością na tym launchpadzie. Później będziemy chcieli tokenizować nieruchomości innych yy, właścicieli na zlecenie. Pierwszą chcemy zrobić własną po to, żeby pokazać, że to może się udać, dlatego że to działa wszędzie. Nie ma w tej chwili państwa w Europie, w której nie stokenizowano nieruchomości. Yy, Na dzień dzisiejszy Estonia wprowadziła księgi wieczyste na blockchainie. To jest przełom niesamowity. To jest naprawdę o krok od tego, żeby przenosić prawo własności poprzez tokeny. Pytanie, czy to będą tokeny, nie wiem, N F T z wpisanym numerem księgi wieczystej, czy to będą tokeny zwykłe R C dwadzieścia. To jest jeszcze za wcześnie o tym mówić, ale idzie przełom w R W A. Wiem, że branża się stworzy, jak wejdą duzi gracze, fundusze, ale dlaczego ja mam czekać na to?
Dokładnie. I wydaje mi się, że chyba największy potencjał na początku, przynajmniej marketingowo, leży do, w podejściu do indywidualnych zainteresowanych, indywidualnych inwestorów.
Zgadza się. I tak naprawdę tych indywidualnych inwestorów zapraszamy na nasz Telegram, na nasz Twitter. Airdrop naprawdę będzie bardzo wartościowy i ten airdrop tak naprawdę będzie upoważniał do wpisu w Księdze Wieczystej.
No.
Ja wiem, że to nie jest projekt dla degenów. Ja wiem, że nie zarobisz na tym jak na memecoinie. Ja wiem, że nie zrobisz takiego, wiesz, gema, jak bywały w rynku o każdej porze sentymentu, ale to jest token, na którym nie stracisz, bo to jest token, który będzie miał pokrycie w nieruchomości. Nieruchomości rosną, wartości nieruchomości, wyceny rosną nieprzerwanie. Zdarzają się takie bańki, jak ta, która pękła w dwa tysiące ósmym roku po upadku banku Lehman Brothers, jeśli dobrze pamiętam. Ale to się zdarza niezmiernie rzadziej niż bańki na krypto. Wciąż.
Pamiętam, że był właśnie jeden projekt, który tokenizował nieruchomości na, na blockchainie Terra. I z tego co wiem, to mimo że token e, oczywiście upadł razem z projektem, to ludzie, którzy zainwestowali w stokenizowane nieruchomości, nie stracili, a jeszcze dodatkowo na tym zarobili.
Terra, tak.
Także oni wyszli akurat e,
Tak.
Upadł chain cały, upadł tak. Projekt Luna, to wszyscy znamy. Kibicuję wszystkim takim projektom, dlatego że w ten sposób się tworzy branża. Kibicuję ludziom, którzy pracują nad tokenizacją nieruchomości w Polsce, a są takie projekty. Na razie gdzieś tam pytanie, kto pierwszy zaliczy wyjście z mroku, <laughs> ale w Krakowie jest bardzo fajny projekt, prawnik też go prowadzi, który chce tokenizować duże nieruchomości komercyjne, takie, na których można postawić Biedronki, Lidle i tak dalej. My chcemy zająć się tokenizacją nieruchomości komercyjnych, turystycznych. Dlatego, że tam jest dodatkowy utility. Tam mogą przyjeżdżać ludzie, tam mogą przyjeżdżać ludzie z web trzy, tam możemy robić latem konferencje. Chcemy stworzyć taką Zatokę Humpaka i zrobić taki event na otwarcie tego projektu yy, i myślę sobie, że nie powiem jeszcze kiedy. <laughs>
Okej, a e, jakie, jaką konkretnie użyteczność będzie mieć wasz token?
Tak, yy, nasz token będzie mieć yy, najszerszą użyteczność, bo tak naprawdę te tokeny, yy, które były wypuszczone przez projekty europejskie, czyli tokenizacja na Bahnhofstrasse w Zurychu, czy w Hamburgu, czy, czy w Lipsku, najczęściej były to tokeny, które mają użyteczność zarobkową, tak? Czyli generują zysk i, i dostają te pieniądze. Było kilka fajnych projektów, które chciały stokenizować coś więcej. My chcemy stokenizować prawo własności, prawo korzystania z nieruchomości i prawo tak naprawdę pobierania tego zysku z tego, z tego kempingu, z tego e, pseudohotelu, można tak powiedzieć. Oczywiście, e, jeżeli korzystasz, stejkujesz token, odbierasz nagrodę za voucher, darmowy pobyt, no to nie odbierasz urobku z tego roku, tak? Mhm. Bo siłą rzeczy yy, przychód spada, jeżeli rozdajemy za darmo. Ale chciałbym, żeby o tym decydowała społeczność, najlepiej w formie głosowania na D A O. I te tokeny będą miały dodatkową właśnie użyteczność, dodatkowe utility, to będzie D A O.
No,
Czyli cztery, cztery yy, tak naprawdę użyteczności tokena.
no bo nie da się zjeść ciastka i mieć ciastko, także albo jedno, albo drugie.
Prawda? <laughs> Albo jedno, albo drugie. To się...
Bardzo, bardzo ciekawe. Wiadomo, że dywersyfikacja na naszym rynku jest bardzo ważna, także jestem ciekawy, jak to się rozwinie.
Dziękuję.
E, wszystkie linki do waszych social mediów podlinkuję w opisie, także dzięki wielkie.
Okej. Bardzo Ci dziękuję w takim razie.
Siemanko, Michu z tej strony, ze mną jest.
Marcin Lewandowski.
E, może przedstaw trochę Relocatify.
Cześć, jestem Marcin z Relocatify i jesteśmy firmą, która oferuje Wam konta offshore w Kambodży. W Kambodży, czyli w miejscu, gdzie nie ma C R S-u, czyli konto w Kambodży, w Europie, w Polsce, w Anglii, gdziekolwiek jest niewidoczne. Spokojnie w Kambodży możecie się skeszować, zasilić to konto poprzez krypto, ponieważ w Kambodży nie ma podatku od wymiany krypto fiat, a przez to, że konto jest niewidoczne, macie do tego ka- kartę Visy, Mastercarda lub UnionPaya. Spokojnie tą kartą możecie wszędzie na całym świecie płacić.
No, brzmi to naprawdę pięknie, chyba to, to, to Nie, nie wynalazłbym lepszego tekstu marketingowego niż, niż to teraz powiedziałem.
Dziękuję. Wyćwiczony, wyćwiczony.
<laughs> Ostatnio jeździcie bardzo dużo na konferencjach, chyba widziałem was wszędzie praktycznie, nawet tam, gdzie mnie nie było, to wy również byliście. Widzę, że idziecie właśnie bardzo mocno w ten marketing. Jest duże zainteresowanie?
Tak, jest duże zainteresowanie, sporo ludzi już nas odwiedziło, sporo ludzi zapowiedziało się na wizytę w Kambodży. Zachęcam Was wszystkich, żeby tą Kambodżę jednak odwiedzić. Mimo że konto można założyć online, całkowicie online, to jesteśmy w stanie Wam dużo więcej zaoferować na miejscu. No i jednym z naszych też tutaj bardzo udanych projektów są nieruchomości w Kambodży, które można kupować poprzez krypto, a jestem zdania, że nieruchomości trzeba oglądać, dotykać, wąchać, więc zachęcam do wizyty w Kambodży.
A co jeśli chodzi o kapitał? Jeśli powiedzmy miałbym, nie to, że mam, ale jeśli miałbym jakiś kapitał, który nie jest do końca opodatkowany, czy mogę go użyć do zakupu takiej nieruchomości?
To znaczy powiem tak, jestem zdania, że podatki zawsze trzeba płacić, bo to jest bardzo ważne, żeby kraj się rozwijał.
Oczywiście, oczywiście. Hipotetycznie.
Hipotetycznie, to znaczy powiem tak, to, że w Kambodży nie ma podatku od wyjścia z krypto, nie oznacza, że ten podatek nie powinien być zapłacony na miejscu i my zawsze tą decyzję pozostawiamy naszym klientom, żeby podjęli, że tak powiem, jedyną właściwą decyzję, co z tymi środkami zrobić.
Mhm.
Natomiast mogę powiedzieć, że yy, to, co się dzieje w Kambodży, zostaje w Kambodży i w żaden sposób nie jest raportowane do Polski czy do kraju waszej rezydencji podatkowej, więc ta informacja o tym, że macie środki w Kambodży, naprawdę jest dostępna tylko w Kambodży.
I miejmy nadzieję, że tak pozostanie. Również planuję podróż do Kambodży pewnie jeszcze w tym roku, także bardzo możliwe, że się jeszcze zobaczymy.
Zapraszamy. Zapraszam.
A y, czy jest jakaś społeczność e, polska w Kambodży? Czy już coś się tworzy?
Jest już spora społeczność, nawet budujemy taki jeden, myślę, z nielicznych, jeżeli nie nieliczny, typowo degeński obiekt na wyspie Koh Rong, Satoshi Paradise, gdzie mamy w tej chwili sprzedane ponad czterdzieści procent unitów. Typowy y, kompleks dla ludzi z krypto, gdzie będą organizowane eventy, gdzie będzie stał bitomat, gdzie będzie można płacić w krypto, gdzie będzie nawet drink Relocatify jako, jako biura sprzedaży, które, które prowadzimy. Wygląda to bardzo fajnie. Generalnie Azja jest bardzo crypto-friendly i tam nie ma tych dziwnych spojrzeń, jak chcecie zamienić albo wpłacić większą kwotę. No, co u nas jest raczej codziennością, a operacje związane z krypto i konto bankowe to raczej strzał w kolano. Także to w Azji wygląda zupełnie inaczej.
Wygląda to bardzo ciekawie i e, no już interesuję się tą Kambodżą od, od dawna, także wydaje mi się, że to jest dobry kierunek.
Zapraszam. Michale, do zobaczenia w Kambodży.
Chyba wszystko. Dzięki wielkie.
Dzięki, cześć.